Nie pamiętam.
No, dzień, dzień dobry. Dzisiaj będziemy robić speedrun Kowal Simulator. I ze mną dzisiaj ten ym, Pierok. Cześć, Pierok.
Dobry, dobry dzień.
Oraz Raid, dzień dobry, Raid.
Witam, witam.
Y, Będziemy robić speedrun sto procent Kowal Simulator, bo Pierok zrobił na y, tylko główną ścieżkę fabularną, a ja robię sto procent, nie? Czyli jeszcze tą taką karteczkę, co jest w kiblu.
Pewnie.
<laughs>
No. <laughs> E, no i ten. E, jesteśmy w e-Launcher. Mm, bardzo fajne, polecam. Na RaidDevie można pobrać, ale to no, można pobrać, powiedzmy.
Można, można.
No można, ale nie, nie, nie wejdziesz bez zgody Raida, więc.
No to, to wystarczy stworzyć, to nie wiem, zatwierdzę raczej.
No. To, tu masz, mamy takie fajne gierki, można wejść w gry, tu masz opisy każdej gry. Nie wiem, wejdźmy sobie w Kowal Simulator, bo dzisiaj gramy. Tu mamy datę wydania na przykład, nie? Znaczy tylko, chyba tylko ono ma datę wydania, nie? Bo tutaj pisze, że nie pamiętasz. Tutaj pisze, że nigdy.
<laughs>
A tu, że może kiedyś, nie? Więc... Więc na razie tylko Kowal Simulator jest, ale polecam.
No.
Dobra. Test timera, czy działa? Nie działa. Dobra, czy mogę kliknąć tutaj? Timer. Tutaj działa, tak? I będę mógł, dobra. Jest git. Dobra. Okej. To Peter, dobra. No to włączamy, nie? Zaczynamy. Dobra. Myślałem, że już będzie. Trochę się jeszcze. Ej, cutscenki nie liczymy, nie? Cutscenki nie liczymy w takim wypadku.
Pieroka, ocenki się liczą?
Nie wiem.
No, Piero chyba nie dawał cutscenek. Kurna, zepsuł się timer. Ja pierdzielę. <laughs> Czekajcie, <laughs> nie. Nie mogę teraz wejść i go ten. Dobra, jest start.
Kurde.
<laughs> Kurna. Dobra, tak cutscenka już się liczy, bo Pierok liczył ją, więc ja też ją policzę, niech będzie.
Sprawdziłeś karteczkę?
Sprawdziłem.
No dobra. A sprawdziłeś tablicę?
Właśnie, Raj, dawaj, dawaj następny update, ja robię jeszcze achievementy do tej gry.
Tablica to nie...
O kurde, no i myślę nad tym, na R na C zapracował.
Na przykład zobacz, zobacz, kar zobacz karteczkę. Przejdź grę. Nie udało ci się.
No.
Tak blisko, tak blisko na przykład, że kurna, y, przegrasz, przegrałeś grę, a został ci tylko jeden do wyciszenia.
By się robiło speedrun i się... No i by się robiło sto procent. Kurna, nie. No wiem, gdzie oni będą.
No.
Tutaj. Zarzuć tu. Najgorzej.
Obawiam się, że już tego, już wolno, o! Wolnie od pieroga.
Już, już, a, dobra. <laughs> jeden dwadzieścia osiem.
Ile pierog? No.
Ale Pierog robił, Pierog robił inną tą, więc ja na, na razie wygrywam, bo robił inną kategorię.
A, no tak. No tak.
Jej.
Znasz jakiegoś speedrunowca jeszcze?
Co mówisz?
Znasz jakiegoś jeszcze speedrunowca?
No pieroga.
Szymon!
No też nie, nie trzeba speedrunuję.
<laughs>
Coś jeszcze, bo on taki trochę nie jest przekonany do tego.
Dobra.
Wyzywał całą tą grę.
No ogólnie, tak, tak było. Dobra, to koniec ten. W takim razie koniec filmiku i ta, taki czas mam. Um, polecam, czy coś.
Polecam najlepsza strona raytdev kropka p l, zapraszam R-Launcher, R-Launcher.
Yy, no, dałbym link w opisie, ale nie mogę, bo, bo nie, nie dajecie lajków ani tych wyświetleń. Trzeba więcej. No.
Dajcie lajki, subskrybujcie.
Jak zostawicie pięćdziesiąt tysięcy lajków pod tym filmem, to damy wam link do tej strony.
Chyba.
Tak będzie.
Tak już razy powiedziałem. Niestety, e, nie no.
Dobra, dobra, ten, to, te bio czy coś tam.